W tym zestawie biblijnym, który nam Kościół daje do rozwagi, zastanowienia, mamy takie dwie sceny, dwa obrazy spotkania się człowieka z Bogiem. I w obydwu scenach jest tak, że Bóg przychodzi w takim bardzo zwykły sposób, no powiedzmy bardzo ludzki, że ten Pan Bóg nie jest kimś takim niedostępnym, niebotycznym, niewidzialnym, majestatycznym, absolutnym. On tam sobie gdzieś tam chrupie te podpłomyki pod namiotem Abrahama. Tutaj znowu siedzi może na jakimś miejscu wcale niezaszczytnym w domu u Marty. I to są takie bardzo zwykłe spotkania, jednocześnie niezwykła moc w nich jest ukryta i taka mądrość. Spróbujmy to zobaczyć. W dzisiejszym psalmie też usłyszeliśmy, że ten zamieszka w domu Boga, kto mówi prawdę w swoim sercu. To są takie słowa bardzo ważne, bo nie wystarczy mówić prawdę, ale jeszcze prawdę mówić w swoim sercu, czyli nie tylko wyrazić ją słowami, ale jeszcze, żeby to, co się mówi słowami, żeby to odpowiadało ściśle temu, co człowiek czuje. I popatrzcie na te dwie kobiety, na Sarę i na Martę, jak one różnią się, tak zupełnie inaczej postępują wobec Boga. Sara jest w namiocie, ona się nie pokazuje Bogu, jest tam gdzieś zasłonięta za jakimiś tam kozimi skórami w tym koczowniczym namiocie. Obserwuje tylko Boga, podsłuchuje Jego słowa, ale sama nie wydaje się z tym, co naprawdę myśli o Bogu, Jego różnych pomysłach, szczególnie dotyczących najbliższej przyszłości. I w momencie, kiedy Pan Bóg wypowiada do Sary takie słowa, śmiałaś się, ona mówi, nie, wcale się nie śmiałam. Wypiera się swoich uczuć. Nie mówi tego, co naprawdę myśli, nawet wobec Pana Boga zachowuje pewne pozory, jest zasłonięta, zakryta. Abraham wręcz przeciwnie, on tam wszystko, co ma w tych swoich magazynach, wyrzuca na stół, wszystkim się dzieli z Panem Bogiem. To jest taki symbol szczerości serca jego, prawdziwości jego serca, że on nic nie ukrywa przed Bogiem. Tak samo Marta. Marta wypowiada Jezusowi wszystko to, co czuje. Nawet ma błędne uczucia, takie nawet trochę niesprawiedliwe te pretensje są jej do Marii. Powiedz, Panie, żeby ona tam coś zrobiła, żeby tak się zachowała jak ja może. Próbuje podporządkować tą Marię sobie, ale mówi to przed Bogiem. I popatrzcie, że na tle Sary to postawa Marty jest bardziej dojrzała, mimo tego, że jest może taka mniej prawdziwa, bo błędnie ocenia sytuację i ma również pewne błędne uczucia.
I to porównanie skłania nas do takiego wnioskowania, mnie, ciebie, że jeśli chcę być takim, jakim chce mnie Bóg widzieć w wieczności, to muszę Mu uwierzyć, że może On mnie doprowadzić jedynie wtedy do tego, gdy zgodzę się przed Nim z zaufaniem ujawnić to, jakim teraz jestem. Czyli, że mój kształt wieczności w przyszłości jest ściśle uzależniony od tego, czy ja jestem zdolny teraz powiedzieć to, jakim jestem. Czasem się tak mówi, że Bóg mnie kocha, takim jestem. Dogmatycznie rzecz ujmując, to Bóg kocha nas takimi, jakimi będziemy właściwie. Tak to brzmi nawet w dokumentach dogmatycznych. Ale to, jakimi my będziemy, zależy od tego, czy my jesteśmy w stanie wyrazić się przed Bogiem w tej prawdzie, jaka ona jest na dzień dzisiejszy. Bez względu na to, jaka ona jest. Jeśli Bóg jest prawdziwym przyjacielem, moim czy twoim, to nie powinieneś się bać przed Nim być prawdziwy, prawdziwy wobec Niego. Wydaje nam się bowiem, że mamy prawo modlić się tylko wtedy do Niego, gdy jesteśmy w porządku, gdy uczyniliśmy na przykład coś dobrego, gdy pokazujemy się od najlepszej strony, gdy jesteśmy zadowoleni z życia, gdy jesteśmy w dobrym nastroju, byliśmy życiowo grzeczni, gdy mamy się czym pochwalić, gdy się życie do nas uśmiecha i my uśmiechamy się do życia, wtedy po prostu się wydaje nam, że powinniśmy się modlić. Wiadomo jednak, że życie nie jest takie, jest trudne. Prawdę mówiąc, najczęściej człowiekowi się nie za bardzo chce żyć. Choć rzadko kiedy sobie zdaje z tego sprawę. To są tylko takie chwile, takie szczeliny prawdy, kiedy wchodząc w jakąś ciemność, siedząc pod jakimiś dębami Mamre, po hebrajsku znaczy to akurat gorycz, rozgoryczenie. Abraham pod takimi dębami siedział tam. Kiedy właśnie mówimy, no właśnie po co to życie, po co, nie mam już siły dalej żyć, nie chce mi się, nie widzę sensu w tym. I to gdzieś tam wewnątrz nas jest. Jakaś może nawet już strukturalna niechęć do bycia dalej. Ale skłonni jesteśmy uciekać przed tym odkryciem, a nawet udawać, że wszystko jest w porządku. Mówimy zupełnie tak jak Sara. Wszystko jest w porządku, Panie, wcale nie ma w nas wątpienia w sens naszego powołania, w sens naszego życia. Tymczasem Sara wątpiła, ale nie wypadało przed Bogiem do tego się przyznać. To było trochę niegrzeczne, więc nie powiedziała tego, co naprawdę czuła. I popatrzcie, co się stało. No bo jak to uczynić? Tutaj Bóg siedzi przed namiotem jej męża w takim anielskim towarzystwie, zajada sobie baranka, tłuszcz mu spływa po jego brodzie, gryzie pod płomyki, popijając mlekiem czy winem, a tu Sara stoi przed nim i wątpi. No przecież to nie wypada. Dlatego Bóg mówi, śmiałaś się. Ona zaś, wcale się nie śmiałam. Zobaczcie, co to za rozmowa, co to za modlitwa.
Czy to jest szczere wyznanie siebie przed Bogiem? I stąd wydaje mi się, że rozmowa Marty z Jezusem jest dojrzalsza. Owszem, ma nieuzasadnione pretensje do Marii, ale je nie tłumi, nie udaje przed Bogiem, że coś tam jej nie pasuje. Wypowiada z odwagą wszystko to, co czuje, szukając rozwiązania w Jezusie dla swych napiętych uczuć. Dlatego znajduje też uspokojenie i odpowiedź, która ją otworzyła na nową sytuację życiową. Nie jest dobrze, kiedy chcemy rozmawiać z Bogiem, a jednocześnie, jak Sara, stajemy za zasłoną namiotu, za zasłoną udawanej postawy, ukrywając, co naprawdę myślimy o wszystkim. Strach i nieśmiałość są nie na miejscu, kiedy się modlimy. Dowodem, że między nami a Bogiem jest wszystko naprawdę w porządku, jest możliwość wyrażenia najszerzej wszystkich budzących się we mnie uczuć. Nie możemy posądzać Boga, że sobie nie da rady z naszą złością, albo że się pogniewa wtedy, kiedy my się gniewamy, albo że się załamie tym, że my jesteśmy załamani. On się nie załamie. Albo że się obrazi na to, że sobie z czymś nie radzimy. Albo że pośle nas do piekła z tego powodu, że mamy piekielny nastrój. I On zrobił wszystko, żeby tego nastroju nie było, tylko trzeba go wyrazić. Że On sobie nie poradzi z naszym strachem, samotnością, frustracją, bezładem, może nawet nienawiścią czy wściekłością, zazdrością, chciwością, pożądaniem, zarozumiałością. Przed Nim po prostu nie musimy udawać, że tego w sobie nie mamy. I jeśli potrafimy do tego wszystkiego się przyznać w modlitwie przed Bogiem, jest to dowód, że naprawdę z Nim się spotykamy. W prawdzie swojego serca. Dowodem, że nasza modlitwa jest całkiem zdrowa, jest zdolność do modlitwy wszędzie, ale to nie znaczy, że modlitwą nazywamy jedynie to, że o nim trochę pomyślimy sobie. Zdolność do odczuwania Go wszędzie jest raczej wynikiem uporządkowanego sposobu modlenia się do Niego. To znaczy, że każdego dnia przeznaczamy tą najlepszą cząstkę, tak jak Maria miała tą najlepszą cząstkę. Najlepszą cząstkę dnia przeznaczam dla Boga i wtedy rzeczywiście już w życiu nie mam tego chaosu. Ja wszędzie mogę z Nim być, wszędzie Go mogę odczuć, w każdej sytuacji i o wszystkim mogę z Nim porozmawiać. Dlaczego? Bo jest to najlepsza cząstka, która jest przeznaczona jedynie dla Niego, kiedy już nic się nie liczy, tylko On. Maria miała taką najlepszą cząstkę, tą chwilę, kiedy tylko słuchała Boga. To jest bardzo ważne dla nas. Dowodem też zdrowej modlitwy jest odwaga do wyrażenia wszystkiego, co nam leży na sercu przed Bogiem, nie przybierając przy tym postaw, które udają przyzwoitą formę jakiejś sztucznej grzeczności, nieprawdziwych słów, nieprawdziwych uczuć, nieprawdziwych postaw, nie wyrażających tego, co się naprawdę czuje, lecz to, co naprawdę wypada powiedzieć. Dowodem też, że nasza modlitwa jest zdrowa, jest śmiałość w rozmowie z Bogiem na każdy temat, nawet ten najbardziej krępujący, kłopotliwy, niezrozumiały, przyziemny, no powiedzmy nawet wstydliwy. Z Bogiem, kiedy się modlimy, nie ma czegoś takiego jak tabu.
Dowodem też jest swobodna modlitwa, nie wstrzymująca się przed wyrażeniem tego, co się czuje i przeżywa. Jak się naprawdę to czuje. A nie ciągłe powtarzanie na przykład tych samych słów w sposób bezuczuciowy czy mechaniczny, jakby to było zaklęcie. Owszem, nasze modlitwy te takie czytane czy nauczone na pamięć są bardzo ważne i one są nośnikami dużych łask, bo często Bóg przez nie do nas mówi, przemawia, jakby nam kładzie do głowy ciągle te same słowa, bo ciągle wbrew nim żyjemy. Nie wyobrażam sobie, abyśmy na przykład na spowiedzi pominęli to, co naprawdę się stało. Gdyby tak się działo, byłaby to spowiedź świętokradcza, każdy o tym wie. W jakimś znaczeniu każda modlitwa jest spowiedzią. Ma wyrażać prawdę, która jest w nas. W spotkaniu z Bogiem człowiek musi być ostrożny. Nie może sobie pozwolić na pozory, jakieś maski, udawanie. Nie z Nim. Jeśli zaryzykuje taką grę, może skończyć gorzej niż Sara. Przypomnijcie sobie, jak Sara skończyła z tą swoją grą wobec Pana Boga. Mówi, nie, ja wcale się nie śmiałam. On powiedział, śmiałaś się. Wiecie, jak jej syn miał na imię? Icchak, Izaak, czyli roześmiał się. I po prostu był to syn, z którego się wszyscy śmiali. To się utrwaliło, ponieważ postawa matki w chwili poczęcia była taka, nie, Panie Boże, ja co innego czuję, co innego mówię. To się tak utrwaliło, że ten chłopak aż miał tak na imię, czyli jego tożsamość była, tak by można było powiedzieć, miał na imię żart, dowcip. No bo 90 lat i dziecko się urodziło. I ten chłopak często się wstydził. On się wstydził rzeczywiście, bo nawet jego przyrodni brat Izmael wyśmiewał się z niego. Od małego dziecka miał problemy z tym śmiechem. I tylko dlatego, że mama raz nie była autentyczna wobec Boga. I dlatego też, kiedy my stoimy przed Bogiem, to powinniśmy pamiętać o tym, zważywszy na nasze potomstwo, żeby ono czasem nie odziedziczyło jakichś postaw, które nam się przydarzają wobec Boga. No, wtedy byłoby nam przykro. Kiedy przed Bogiem udajemy albo coś ukrywamy, On to wydobędzie. Uczyni jawnym na wiele lat. Boga trzeba szanować, a wyrazem szacunku jest prawda. Prawdomówność, prawdziwość, postawa wobec jakiejś osoby jest najlepiej wyrażonym szacunkiem. Jeśli nawet jesteśmy wobec grzeczni wobec kogoś, ale nieprawdziwi, to jest to właściwie lekceważenie drugiej osoby. Marta jest zła, pełna nieuporządkowanych odczuć, chaotyczna. Ona się tam rzuca po tym domu, mówi coś tam o tej Marii. Jest niesprawiedliwa w swych oskarżeniach, że nie za bardzo rozumie też swoją sytuację w domu. Ale to wszystko, zobaczcie, ona wyrzuca przed Jezusem wszystko, co ma na sercu, mówi. Niczego przed Nim nie próbuje zataić. Dlatego Pan spokojnie, z szacunkiem prostuje jej postawę ku jej zadowoleniu, uspokojeniu i myślę, że dzieci Marty nie były żartem dla środowiska. Szczerość podoba się Bogu i daje Mu szansę nas nawrócić.
Podsumowując całość tych rozważań tutaj takich biblijnych, powiedzmy sobie też zupełnie szczerze, bez szczerości nasza modlitwa jest pogańska, jest nieludzka, mechaniczna i staje się dla nas z dnia na dzień coraz bardziej nudna. I kilka słów o nudzie. Zauważmy, że gdy jesteśmy nieautentyczni w jakichś wydarzeniach, zachowaniach, kiedy coś robimy i kiedy nie stać nas na autentyczność, to się bardzo czymś takim męczymy. To nas męczy. I tu przypomnę sobie i wam również, jak, nie wiem, myślę, że wielu z was też to samo przeżywało. Pamiętam takie czasy, kiedy musiałem chodzić na pochód pierwszomajowy. I w szkole nam mówiono, że jeśli nie będziemy tam obecni na tym pochodzie i jeśli nie będziemy wysłuchiwać tych przemówień, to dostajemy dwóje z pewnego przedmiotu bardzo istotnego, albo będziemy mieli kłopoty z rodzicami, będziemy musieli się pojawić, jakaś dysklasyfikacja może się pojawić nawet. I z lęku wszyscy chodziliśmy, przychodziliśmy przed trybunę, machaliśmy kwiatuszkami, uśmiechaliśmy się. Nie wiedziałem zupełnie, o czym ten człowiek mówi. Nikt daje rękę, czy nogę nawet, czy królestwo, chociaż go nie mam. Nikt nie wiedział, o co tam naprawdę chodziło, ale wszyscy udawali, że to jest bardzo ciekawe spotkanie, uśmiechali się, gratulowali sobie, całowali się w klapy. I tak było naprawdę to żenujące. Wszyscy czuli wstręt tego spotkania, ale wszyscy udawali. I wszyscy byli potwornie zmęczeni. Raz, raz po raz widziałem, jak bardzo poważne osoby patrzyły na lewą rękę pod mankiet, wiadomo, co tam się znajduje. I dawali sobie jakieś tam porozumiewające się sygnały, które prowadziły do tego, żeby skrócić to spotkanie. Popatrzmy, że powoli może również coś takiego zakraść się i do naszego spotkania z Bogiem. Jeśli msza święta z całym bogactwem symboliki nie przemawia do nas językiem gestów bardzo prostych, chociażby, już nawet nie mówię o słowach, o liturgii słownej, ale o takich gestach prostych, które tutaj wykonujemy, to wcześniej czy później może przestać być płaszczyzną spotkania się z Bogiem i powoli stracimy z Nim kontakt. To stanie się nudne, odejdziemy od Niego. Bycie z Bogiem powinno być zajmująco fascynujące. Kiedy Maria patrzyła się w Jezusa, to nie mogła oderwać od Niego oczu, nie mogła sobie pozwolić nawet na to, żeby pozmywać garczki, chociaż to było dość konieczne w tym momencie, ale jednak nie sprzątała tego domu, nie pomogła nawet siostrze, nie zrobiła nawet dobrego czynu, bo tak był zajmujący Bóg. Ta Maria z dzisiejszej ewangelicznej opowieści jest zajmująco zapatrzona w Jezusa, czyli bycie z Jezusem może być fascynujące. Słucha Go, obserwuje Go, jest cała zatopiona w Jego osobie. Nie nudzi się, bo Go dostrzega. Nie nudzi się, bo przemawiają do niej Jego słowa. Nuda towarzyszy komuś, kto udaje, że słucha. I kto udaje, że dostrzega Boga w swoim życiu. Wtedy się nudzi, bo to nie czuje, że jest adresatem tego, co Bóg dla niego robi.
Czy naprawdę nie dostrzegamy Go nawet w tych najprostszych gestach, rzeczach, w ofiarowaniu chleba i wina? Pomyślmy, dlaczego akurat właśnie chleb i wino mamy do ofiarowania Panu Bogu. W tym obmyciu rąk kapłana, kiedy podstawiam te ręce, czyż nie przemawia to do nas, że kapłan nie myje całych rąk tam do łokci, aż nie odwija, nie myje sobie twarzy, tylko paluszki sobie myje, same końcówki. Dlaczego? Bo ten gest mówi, że kiedy stajesz przed Bogiem, to nawet prochu nie powinieneś mieć tutaj gdzieś na palcach. To jest gest jakoś moralnie symboliczny, że kiedy stajesz przed Bogiem, musisz być obmyty. Aż nawet po koniuszki palców. To wszystko do nas powinno przemawiać. Kiedy wlewam te kilka kropel wody do wina, ja nawet mówię takie słowa, że tak jak te krople wody wlewają się do wina, one się mieszają, później są już nie do rozdzielenia, tak również nasze człowieczeństwo, czyli nawet twoje łzy, twój pot jest wylewany w bóstwo. I jeśli ty oddajesz te swoje krople wody, czyli potu, łez do Boga, w to wino jest to wpuszczane, bo wino symbolizuje bóstwo na mszy świętej. To jest to już później nie do rozdzielenia, to się roztapia w Bogu. Czyli wszystko, co oddajesz Bogu, nawet najmniejsza kropelka, jest ubóstwione, jeśli to jest oddane Bogu. Ta msza święta jest nabrzmiała od symboli, bardzo prostych, ale nawet nie trzeba ich komentować, tylko wystarczy zauważyć i pomyśleć, o co tu chodzi. I to już jest kapitalne kazanie. A czy w modlitwach, czy już nie słyszymy, o co chodzi w tych modlitwach? Czasem staram się nawet poczekać, kiedy się modlę, żeby usłyszeć to, co mówię. Żeby ta modlitwa nie była odczytana, tylko żeby się wydobyła z głębi, z serca. Czekam na to, aż mój intelekt dogoni mój język. W jakim stopniu też słuchamy tych fragmentów Biblii, które są czytane na każdej mszy świętej? Nie słucha się tego, co uważa się, że nie jest do mnie skierowane. Jeśli coś jest do mnie skierowane, to się to słuchamy. I o co tu chodzi? Panu Bogu ma jakiś inny język. Dlaczego czytamy teksty sprzed 3000 lat akurat, nie? Jaki ma to związek ze mną? Okazuje się, że czy 3000 lat temu, czy za 3000 lat jeszcze, zawsze spotkanie z Bogiem będzie tak wyglądało programowo, jak to miało miejsce z Abrahamem czy z Martą. Tu się nic nie zmieni. Tu wszędzie zawsze trzeba będzie o tym pomyśleć, że właśnie tak powinno wyglądać spotkanie z Bogiem. Dlaczego ofiarujemy na ołtarzu chleb i wino, a nie na przykład perfumy i mydło? Przecież to byłoby może nawet bardzo ciekawe. Mogłoby mieć swoją wymowę, ale Pan Bóg nie chce jakichś drogich perfum z Paryża, tylko chce zwykłe wino, które można nawet samemu wyhodować. I nie chce też jakiegoś tortu, żeby kawałek tortu konsekrować, tylko chce kawałek chleba, bo to jest coś bardzo zwykłego i to też do nas przemawia, że Bóg nie chce czegoś niesamowitego, chce czegoś zwykłego, ale za to prawdziwego. Chce ciebie w tym, co jest u ciebie prawdziwego.
W jakim stopniu właśnie ta msza święta do nas przemawia, jest głosem Boga do ciebie? Czy to odbierasz? Czy zastanawiamy się też nad tym, dlaczego Bóg chce być dla nas akurat właśnie pokarmem i słowem, a nie na przykład muzyką i tańcem? Można byłoby na mszy świętej zupełnie inne rzeczy wyeksponować. Nie słowo i nie pokarm, tylko na przykład mógłbym tu jakieś obrazy malować, albo przedstawiać coś, może film puścić, jakiś wielki telebim postawić, ale nie. Właśnie zwykłe rzeczy, które w każdej epoce, w każdej kulturze i o każdej porze dnia można zaprezentować. Słowo i trochę pokarmu. Pan Bóg mówi, to jest właśnie niezmienne. Dlaczego takie proste rzeczy są przez Niego uświęcane? Żebyśmy nie myśleli, że musimy być jakimiś wielkimi, wspaniałymi ludźmi, żeby być uświęconymi. Dlaczego Bóg spotkał się tak zwyczajnie z Abrahamem, z Martą, z Marią w prostej rzeczowej rozmowie, gdzie nie było sztuczności, jakiejś etykiety, nieprawdziwych uczuć, udawania, nudy. Nuda na modlitwie towarzyszy tym, którzy są nieautentyczni w swojej więzi z Bogiem. Nudna jest modlitwa kogoś, kto przed Bogiem kłamie i nawet może o tym nie wie. Abraham nie urządził akademii z pochodą. Nie przemawiał też, nie przemawiał do gdzieś tam przed tłumami. Kiedy przyszedł do niego Bóg, po prostu usiadł z nim i sobie pochrupali to, co mieli do chrupania, jeszcze popili mlekiem. Tak samo Marta i Maria nie przyjęły Jezusa, jak się przyjmuje na przykład kłopotliwych kuzynów, którzy wakacyjnie zwalili się nam na głowę i zamierzają ku naszej irytacji spędzić w naszym domu dłużej niż tydzień, a my musimy udawać, że jesteśmy z tego zadowoleni. Jeszcze mówimy ze złamanym uśmiechem, zostańcie dłużej, co wam się tak śpieszy. Bóg nie chce udawanej radości, woli prawdziwą, szczerą rozmowę. Ile jest na naszych mszach świętych takiej prawdziwej rozmowy z Nim, a ile rytuału spokrewnionego z jakimiś akademiami z epoki socrealizmu. To od ciebie zależy. Nikt ci tej atmosfery nie musi na siłę stwarzać. Kapłan nie jest jakimś showmanem, który musi wymachiwać rękami, żebyś się poczuł jakoś bardziej autentycznie albo żebyś się poczuł rozluzowany. Czuj się jak chcesz. Chcesz, to się czuj skrępowany. Chcesz, to się rozkrępuj i porozmawiaj z Bogiem. Musimy też wiedzieć, bracia i siostry, że szczególnie my, Polacy, mimo bogatej uczuciowości, coraz rzadziej naprawdę jesteśmy uczuciowi i autentyczni. Właśnie nasze życie i to, że jesteśmy zmuszeni do walki o byt, do walki o pieniądze, ten lęk przed utratą pozycji w społeczeństwie, stechnicyzowanie, ołtarz telewizji, jakieś nabożeństwa komputerowe przeciągające się do trzeciej nad ranem, sprawiają, że coraz mniej zdajemy sobie z tego sprawę, co naprawdę czujemy i bardziej żyjemy czyimiś sprawami niż własnymi. Coraz częściej spotyka się ludzi, którzy bardziej przejmują się życiem aktorów, czy sceną polityczną, albo grami komputerowymi, czy jakimiś spotkaniami reality show, niż własnym życiem. Dlaczego cieszą się takim powodzeniem właśnie te programy wspomniane przeze mnie, Big Brother, czy Dwa Światy, czy jeszcze jakieś inne?
Ponieważ nasze życie jest nieautentyczne. Człowiek jest spragniony autentyczności. Nie mamy czasu dla własnego życia, dla własnych uczuć. Dlatego żerujemy na uczuciach innych i to jeszcze napędzonych ludzi na siebie. Nie mamy czasu dla własnych spraw duchowych, albo też odwrotnie, może właśnie myślimy jedynie o sobie, ale w sposób powierzchniowy. Jesteśmy skupieni na powierzchni, na takim pokrowcu naszej egzystencji, na przykład na ubraniach, na wyglądzie zewnętrznym, na fryzurze, wyposażeniu domu, zarobieniu paru groszy, zjedzeniu dobrego obiadu w restauracji, która ma wyposażenie tej z ulubionego serialu, zmarszczkach pod oczami, czy już worami wiszącymi może nawet, czy zbyt dużym brzuchem, który już wisi tak jakoś, że spodni modnych się już nie da założyć. Albo może nowym samochodem, który jakoś dziwnie się zachowuje, czy kwiatkami w ogródku, które trzeba też może pokropić perfumami, bo śmierdzą, odwiedzinami u kosmetyczki lub pojedynkiem na talerze z teściową. Różne rzeczy wchodzą w grę i są one ważniejsze w końcu niż to, co naprawdę się dzieje w środku. Nie mamy czasu dla siebie i dlatego też najlepiej włączyć wtedy telewizor i popatrzeć, jak to inni żyją prawdziwie. A okazuje się, że oni też nieprawdziwie żyją, bo tak naprawdę to ten program wcale nie jest prawdziwy, tylko wszyscy tam udają. Zresztą, nawiasem mówiąc, myślenie dla wielu ludzi jest już poważnym problemem. Większość ludzi idzie na łatwiznę i cytuje. Na przykład cytuje prasę, książki, najczęściej jednak to, co się usłyszy w radiu czy w telewizji. Wiara w to, co inni mówią, przekracza już naprawdę ramy bałwochwalstwa. W Polsce mamy już bardzo duży procent ludzi, którzy wierzą w krasnoludki. I tylko, że teraz takich krasnoludków nazywa się obcymi, czyli gośćmi z innej planety. Są nawet kluby, specjalne stowarzyszenia, które wręcz oddają boską cześć zielonym ludkom z takimi różkami. I to jest naprawdę, oni wierzą, że tak jest, że to jest istnieje. No, w dawnych czasach nazywało się to krasnoludki, a dzisiaj nazywa się to ufoludki. I wcale nie mało jest takich ludzi. Jeszcze inni też, wydaje mi się, chyba przekroczyli już ramy zdrowego rozsądku, bo na przykład w takim wielkim mieście w Łodzi istnieje nawet akademia, wyższa szkoła na prawach właśnie uniwersytetu dla czarownic. Tylko że nie dostają one po ukończeniu tej szkoły miotły, tylko dyplom dyplomowanej czarownicy, która może założyć sobie gabinet i przyjmować ludzi, którzy właśnie w depresjach czy w trudnych problemach przychodzą do niej i ona wieszczym głosem objawia, co będzie następny wtorek.
Nie będę wymieniał takich przykładów, wiecie, jak to jest z naszą wiarą i z naszym myśleniem i czy w ogóle jeszcze gdzieś tam się spotyka ludzi, którzy mają osobiste myślenie. Ale powiem wam szczerze, że właśnie takie proste spotkanie człowieka, który nie jest teraz bombardowany jakimiś nadinformacją, nadinterpretacją. Takie proste spotkanie w kościele, teraz tutaj, na tej mszy świętej, że ja tutaj nie mam Jupiterów, mnóstwa informacji, gdzie nie mówię z prędkością maszyny do pisania czy do szycia, gdzie nie jest tak, że wszystko wiem i na każdy temat i wiem, co jest w Kambodży w tej chwili i w Japonii i jaka szerokość geograficzna się zmienia i co i tak dalej. Tylko po prostu jesteśmy przy Panem Bogiem i możesz nawet nic nie mówić przed Nim. Właśnie to jest najbardziej twórcze. Dlaczego? Bo to jest prawdziwe. Bo teraz jesteś prawdziwy, nawet z tym, że nie chce ci się myśleć. To też jest twórcze. Natomiast nie jesteś zmuszany do niczego. Właśnie teraz Bóg i ty jesteście w prawdzie. To nie jest atrakcyjne, to nie jest jakimś showem, po prostu siedzisz. Zobacz, jakie to prawdziwe. Siedzisz. To jest filozoficzny fenomen, że siedzisz w kościele przed Bogiem. Zupełnie tak jak Abraham siedział pod 3 czy 4 dębami Mamre i był rozgoryczony życiem. Mówił, mam 100 lat, nie mam syna. Jak to zrobić? No i Pan Bóg mu przyszedł w sukurs. I być może też siedzisz przed jakimś kłopotem, który nie wiesz, jak załatwić. Niech ci Bóg przyjdzie w sukurs. Właśnie takie spotkanie jest bardzo prawdziwe, ono jest twórcze, ono rodzi myślenie. Bo nareszcie możesz sobie sam pomyśleć. Nikt ci już tam specjalnie nie będzie grzebał palcem w twoim mózgu, żeby cię zmusić do tego, żebyś myślał tak, jak się komuś podoba. Myśl sobie, jak chcesz tutaj na mszy świętej i rozmawiaj z Bogiem o tym, o czym chcesz z Nim, bo On jest prawdziwy i ty bądź też prawdziwy. Czy twoja obecność na mszy świętej ma coś z tego zapatrzenia się Marii siedzącej u kolan Jezusa? Przypomnij sobie, to jest pewien wzorzec dla ciebie. Ona po prostu siedzi i Jezus też siedzi. Porozmawiali sobie. Ona posłuchała, nawet specjalnie może nie pytała o nic, po prostu chciała posłuchać. Może jej zrodziły się jakieś osobiste myśli. Kiedy osobiście spotykamy się z Bogiem, tworzy się osoba. I dlatego msza święta jest osobistym spotkaniem. Tu nie ma specjalnych gadżetów, techniki. Tu jest po prostu spotkanie z Bogiem. Drewniana ławka, drewniany ołtarz i prawdziwy Bóg. Zwykłe spotkanie. Czy potrafisz po przyjęciu Komunii Świętej przynajmniej w duchu spojrzeć Jezusowi w oczy tak prawdziwie, tak szczerze, wsłuchując się w bicie Jego serca, żebyś również usłyszał, że ty też masz serce? Czy potrafisz choć spojrzeć na ten obraz serca Jego, który akurat dzisiaj też jest w tej świątyni i może będzie za tydzień również, i też akurat jest między dwoma kobietami i zobacz, co tam Jezus pokazuje. On nie pokazuje na mózg i mówi człowieku, zastanów się. On nie pokazuje na wątrobę i mówi człowieku, za dużo pijesz.
Nie pokazuje na płuca i mówi, za dużo palisz, tylko on pokazuje na serce i mówi, człowieku, weź się obudź, masz serce. Zacznij myśleć sercem. Powiedz coś do mnie z serca. Nie mów czegoś, co się wyuczyłeś, tylko powiedz coś z serca do mnie, bo ja jestem też Bogiem, który ma serce. I to rodzi dopiero prawdziwe spotkanie, to jest prawdziwa modlitwa. Tu się zaczyna modlitwa. A może na modlitwie dziś i ty odkryjesz, że zupełnie co innego jest w twoim sercu, a co innego zupełnie wyrażasz. To też jest odkrycie bardzo ważne i najwyższy czas, żeby to zmienić. Amen.